Cześć, z tej strony Kenneth, witajcie po raz kolejny na kanale GraczWatch. Dziś wracamy do listy 15 gier, na które czekam w roku 2016. Jak zwykle gdzieś tutaj upchnę te wszystkie ikonki, na które możecie klikać, żeby zobaczyć poprzednie epizody, jeżeli oczywiście Was to interesuje. Jeżeli nie, zapraszam Was do pierwszej gry, która mieści się w pierwszej dziesiątce mojej listy. Na 10. miejscu ląduje Final Fantasy 15. Na początek trochę historii. Moja przygoda z serią Final Fantasy zaczęła się jeszcze w czasach konsoli PSX lub PS1, jak mogą to pamiętać młodsi gracze. Grę zakupiłem od pana mówiącego z nieco dziwnym rosyjskim akcentem na katowickiej giełdzie. Były to konkretnie dwie pierwsze płytki japońskiej wersji tej gry. Gra spodobała mi się tak bardzo, że mimo że nie rozumiem absolutnie nic, przeszedłem te pierwsze dwie płyty. Mówię oczywiście o Final Fantasy VII i po przejściu dwóch pierwszych płytek po japońsku poczekałem jakieś 2 tygodnie i kupiłem również piracką wersję, tylko że po angielsku. To były troszeczkę inne czasy, ale od Finala 7 rozpoczęła się moja przygoda z japońskimi RPG-ami. Później grałem w Suikodeny i masę innych gier, które były wydawane nie tylko przez Square Enix. Moja przygoda z serią Final Fantasy trwała dosyć długo, w zasadzie do części 12 bawiłem się z tą grą świetnie. Niestety potem Square Enix zaczął odcinać kupony od swoich najbardziej popularnych serii, wydając całą masę popierdółkowatych gierek, które bazowały na popularności pierwszego wydania. Czy będzie to Final 7, 10 czy 13, sami możecie zobaczyć, ile dodatkowych tytułów zostało wyprodukowanych na podstawie tych jednych gier tylko po to, żeby zgarnąć kasę od fanów. To nie znaczy, że niektóre z nich nie były dobre, jednak większość z nich była po prostu tanim skokiem na kasę każdego fana Square Enix i każdego fana Final Fantasy. Po przejściu 13 odsłony serii miałem już po prostu dosyć. Żygać mi się chciało, patrząc na to, co Square Enix robi ze swoją najpopularniejszą marką. I tak naprawdę zapomniałem zupełnie o tej serii. Można nawet powiedzieć, że celowo ignorowałem wszystkie informacje, które dotyczyły gry, która wówczas nazywała się Final Fantasy XIII Versus. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że nie chciałem rozbudzać w sobie nadziei, że może powstać kolejna dobra gra z serii Final Fantasy. No ale jak to się mówi, stara miłość nie rdzewieje, więc w pewnym momencie zainteresowałem się tytułem, który jak się okazało został już przechrzczony na Final Fantasy XV i przeniesiony na konsolę obecnej generacji. Gra działa na zupełnie nowym silniku, który Square Enix stworzyło od podstaw po to, żeby tworzyć na nim chyba wszystkie swoje gry. Nazywa się on Crystal Tools i wygląda całkiem fajnie, potrafi tworzyć naprawdę bardzo fajne efekty. Oczywiście konsole nie wycisną z tego silnika wszystkiego, co jest możliwe, od tego mamy pecety, ale nawet na konsoli gra wygląda całkiem dobrze. Oczywiście stwierdzam to na podstawie demka, które zostało dodane do Final Fantasy Type 0. Jeżeli ktoś miał okazję zagrać, to wie, że całkiem fajnie wyglądają tam otwarte przestrzenie, po których biegają sobie luźno potworki, z którymi możemy rozpocząć lub nie walkę. Sama walka wygląda bardzo dynamicznie i wbrew pozorom nie jest to walka w czasie rzeczywistym. Nasze postacie mają określone paski, które można by porównać do punktów akcji Ich ataki, ich zachowanie, ich ruchy na polu walki. Oczywiście zużywają w różnym stopniu ten pasek. Cała walka jest naprawdę bardzo dynamiczna, co mi się spodobało, bo przypomina mi troszeczkę film Final Fantasy Advent Children. Jeżeli ktoś to widział, to wie, jak fajnie wyglądały tam właśnie starcia głównych bohaterów. I tego właśnie oczekiwałem od nowej serii. Większej dynamiki, która nie odbierze nam taktyki oraz większej wolności w zwiedzaniu świata. Mam nadzieję, że mapa świata w Final Fantasy 15 będzie przynajmniej dorównywała mapom, które mieliśmy w Final Fantasy 7, 8 i 9. Natomiast wprowadzenie do gry dynamicznej zmiany pory dnia oraz pogody może mieć wpływ na sidequesty lub nawet misje główne, w których będziemy musieli na przykład zabić określonego stwora, który na przykład pojawia się tylko w nocy albo tylko w bardzo dużej ulewie. Tego typu rzeczy dodałyby troszeczkę świeżości i konieczności planowania lub przynajmniej wyczekania pewnych rzeczy, co może dodać drobnych smaczków, które będą wpływały na różnego rodzaju statystyki. Na przykład, nie wiem, atak za pomocą pioruna spowoduje większe obrażenia przeciwnika, który jest mokry lub znajduje się w wodzie. Tego typu smaczki naprawdę byłyby miłym dodatkiem do troszeczkę skostniałego systemu walki, gdzie wybieraliśmy jedynie atak, magię i potwierdzaliśmy to krzyżykiem. W momencie, kiedy byliśmy wystarczająco dopakowani w grach Final Fantasy, tak naprawdę walki były dosyć monotonne. Nie liczę oczywiście walk z bossami opcjonalnymi, które były wymagające i wymagały od gracza nie tylko taktyki, ale i odpowiedniego przygotowania. Więc co tak naprawdę przyciąga mnie do Final Fantasy 15? No przede wszystkim jest ta iskierka nadziei, że powstaje kolejny, wreszcie fajny Final Fantasy. Mam nadzieję, że ilość nowinek, które zostały wprowadzone do tego tytułu, nie przytłoczą twórców i jednocześnie spoglądają oni w kierunku gier, które w chwili obecnej odnoszą popularność. Patrzą na to, jaka mechanika gier, jaki sposób prowadzenia narracji w grach RPG się teraz sprzedaje. Nie oczekuję od nich, że skopiują Wiedźmina, Fallouta czy jakąś inną obecnie popularną grę RPG. Liczę jednak, że wyciągną pewne wnioski, które pozwolą im stworzyć grę lepszą, bardziej dopasowaną do obecnych czasów, zarówno pod względem technologii, gameplayu, jak i opowiadania historii. Mimo że Final Fantasy 15 wylądowało w pierwszej dziesiątce gier, na które czekam w roku 2016, to jestem daleki od składania preorderu na ten tytuł. Powiem wam nawet więcej, poczekam na pierwsze recenzje i opinie samych graczy, którzy tą grę już zakupią. Uważajcie też, jeżeli Square Enix ustawi embargo, czasowe embargo na publikację recenzji, to znaczy, że coś może być na rzeczy. Pamiętajcie, do tej pory każda gra, która miała na sobie embargo odnośnie recenzji i opinii na temat swojej zawartości, nie okazała się dobrym tytułem. Najlepszym przykładem jest tutaj Evolve, który umarł sieciowo w zasadzie po miesiącu, dwóch od czasu premiery. Pozostaje oczywiście jeszcze kwestia season passów i dodatków, które będziemy mogli zakupić. Na chwilę obecną nie wiadomo nic na ten temat, jednak jestem przekonany, że do Final Fantasy 15 będzie dodawane demo remasterowanego Final Fantasy VII tylko po to, żeby pchnąć więcej kopii tej gry. Nie jestem do końca pewien, czy Square Enix będzie w stanie wskrzesić serię Final Fantasy, czy będzie do końca swojego życia żył z odgrzewanych kotletów oraz zremasterowanego Final Fantasy VII.
Jaka jest wasza opinia? Czy sądzicie, że Final Fantasy 15 da radę uzyskać dobry status na rynku, zyskać nowych fanów, przywrócić świetność serii Final Fantasy, czy będzie to kolejna kiepska gra z kiepską fabułą i schrzanionym gameplayem? Czekam na wasze opinie. Jeżeli film wam się podobał, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. Czekam na wasze opinie, wpadnijcie też na mój kanał, może go zasubskrybujecie, może nie, kto wie. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!